Siemanko, jestem Gechon, ze mną jest Bato, nagrywamy serię PrzeGrajmy w Gothic jeden i zaczynamy już, bo mamy mało czasu. Aha, jeszcze muszę powiedzieć, że filmiki nam się nie wgrywały, także filmiki będziemy przewijać, a ja będę opowiadał, co było w filmikach. Powiedziałbyś coś.
Siemionko.
Boż. Bum, bum. No, a w tym filmiku było, że Robert siedział na tronie, na początku orkowie zaatakowali, później wysłali i skazanie Bezia.
Nazywam się Diego.
Jestem...
No.
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
Czekajcie, przepraszam.
Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa.
W ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie? No i teraz od razu szybko już dialogi zrobimy. Mam list.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Przepraszamy, że nie słychać głosu z gry, ale musiałem to wyciszyć, bo by
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej
cały czas waliło piorunami.
A sobie powiększycie, macie te, to, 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 te napisy.
pokazywać Inni mogliby ci poderżnąć gardło za A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów.
Ty, ale pioruny właśnie powinny być, bo to w całej kolonii wali, bo jest bariera.
To w następnym odcinku będą.
A większość z tutejszych ludzi nic nie posiada.
No.
Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamkach, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
No teraz załóżmy, że Gomez chciałby dołączyć do ludzi Gomeza.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi.
O, i zapis w dzienniku, pięknie.
Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego ci przysłał.
Od niego jest banalna misja. Już możemy zakończyć oficjalnie.
Dzięki za pomoc.
Jak sobie chcesz. Miło było cię poznać.
No, witamy w kolonii. Siemanko, no cześć. No i teraz idź za nim.
I teraz zrobimy na sekundkę mały cyk cyk.
No.
No, już jestem.
Idź, a ja coś to ja ci będę mówił, że masz się gdzieś wrócić albo coś.
Albo chwila. Dobra, to ja sobie coś muszę zrobić.
Co? Aha, alternatywki. Dobra.
Okej, dobra.
Biegnij.
Wyprzedzę cię! No i chłopa wyprzedziłem.
Omiń tych, omiń tych czubków dwóch na górze. I tak ci nic nie powiedzą. Oni co ci nie powiedzą, to ja ci powiem więcej.
Mam iść tam na górę?
Iść prosto. O, i masz ubić te dwa straszne monstra. I mięsko masz zostawić. Musisz, dasz radę. You can do it. Ja mówię z buta. Już te wyjmij, już wyjmij pięści. O, halutynki. Wyjmij pięści z buta, nie z jego chrząszcza. Dobra, mniejsza. O. Jednak możesz to zrobić. Dobra, szybko zbierasz. A bo wiesz co? Po ekspiarka tutaj na górę będzie później. Na razie to tam otwórz tą skrzyneczkę na lewo. Ten kuferek. Strzały ci niepotrzebne na razie. Jagódki też nie. Mięska później będziesz miał dużo. Kubek też nie. Skrzynka. Otwieraj. I kradnij wszystko. Dobra. Teraz idź po kilof.
Aha, już go widzę.
Dobrze. Jak kopalnia to i kilof, nie? Dobra. Equip it. Dobra. Teraz biegniesz na górę. Nie zbieraj tego. I to szczurka i zbierasz mieczyk. Tam jeszcze masz jedną bryłkę rudy, jakby coś. Musisz sobie wyjmij. I ciachaj go, wiesz. A D, lewo, prawo. Jeszcze spróbuj sobie ciachać A D. Trzymaj lewy i A D. Nie tak, patrz. Ja ci pokażę. Teraz ja przejmuję sterowanie na moment. Ma być takie coś. Masz tak odstępy, odstępy czasowe.
Aha.
O, dokładnie. Idź na kretoszczura. Mieczyk później zbierzesz. Z kilofem lepiej go pociśniesz, ja ci mówię. Bo masz większy zasięg, więc kilofem już ciśnij na niego. O, już idzie na ciebie, już go słychać. Dawaj, jedynka i ciśnij. I lewy. Lewy. Prawy, lewy, prawy. Dobra, zbierz sobie z niego mięsko.
Nie było aż tak źle.
Bierz mięsko. I skacz na dół, wiesz, tym bugiem, że możesz trzymać D. Albo D sobie weź lepiej. No dobra, jeszcze z tej góry. Alt. Dobra. I tam w drzewie masz wbity stary miecz. Jest lepszy od zardzewiałego, więc go zbierz, a zardzewiały i tak opylić tam.
Aha, no to dobra.
I tego nie zbieraj tych strzał, bo pochodnie niepotrzebne, bo to co po ciemku. No, no nie w drzewo, tylko koło drzewa. Dobra, i załóż tego idź na ścierwojada. Miecz. Broń, stary, okej, ciśnij. Wyciągaj i jedziesz. O, to co ty robisz? A D się cieka. O.
Teraz W szybko. Jeszcze raz. O, dobra. Zbieraj. Później masz jeden strzał. Jeszcze wróć na lewo, masz pałkę. Pałką zawsze trafiasz książkę. Taki sekrecik. Chociaż tak dużo osób go zna, ale i tak sekrecik. Teraz jeszcze raz mieczyk. Jakby szedł Diego, to on by go z łuku pocisnął, ale byś expa nie dostał. To będzie taki krótki, wstępny odcinek, także za dużo się nie spodziewajcie, że tutaj będzie. No to dobra. Weź se coś zeżryj. Zeżryj se trzy jagódki, dwie jagódki se zeżryj. Jeszcze jedną. Dobra.
No może.
No dobra. Teraz idziesz tutaj prosto. Możesz sobie jumpać, będzie szybciej, ale nie do wody. Jakbyś popłynął tą rzeką z prądem, to byś doszedł do tej, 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 co tam to ci, ci, ci mieszkali ci mnisi, ci się umieją zmieniać zwierzęta, to z gornem później zdobywasz kamień e, ogniskujący i tam są zębacze. Jeden by tylko podbiegł, to już macie na strzała, a ten, ten, sęk jest tym, że one polują stadami.
Aha, no to tak jest.
A jeszcze później wychodzisz, to macie ubić trolla. Z tymi nie gadaj, nie ma sensu. Jeszcze strażnik cię przed... O tego jeszcze ubijeć możesz sobie. Jeszcze tam wskoczysz po skałce, jeszcze tam na górę wejdziesz ubić kolejnego. W. W. O, pięknie. Ładnie. Dobra. Jeszcze tutaj na górę musisz wejść, ale nie po skałce, już normalnie sobie wejść, naokoło. Tak jest czasu, co nie?
Z mieczkiem?
Tak. Z mieczykiem oczywiście, no. No bij go. No strażnicy lecą, szybko. Będzie go wezmą na strzała. Ukradli ci. Czekaj.
Ach, no nie zdążyłem.
Czekaj, walnę mu headshota. Dobra, dostał heada. Eee, tak.
A wiesz dlaczego są tak w sumie pochodnie?
E, no jak jest ciemno, to możesz świecić, ale to jest...
Albo żeby T T T pozaświecać.
E, nie, automatycznie są pozaświecane.
Fajnie.
Tak. A w tym, w u ćpunów, w sekcie, to najfajniej wyglądają te potem tak na tak niebiesko.
A ty dokąd się wybierasz?
Przysyłam Diego.
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Widać pisało to obozu, a nie do obozu. I teraz przysyłam Diego. A, nie. Chciałem się tylko trochę rozejrzeć.
Chciałem się tylko trochę rozejrzeć.
To cię będzie kosztować dziesięć.
Nie mam. Nieważne.
Nieważne.
W takim razie spadaj!
Dobra, koniec i możesz wchodzić.
No cześć. Cześć. Dobra, biegnij do Diegosa. Przed Diegosem.
Dobra, miałem jakiegoś buga.
To nie jest Bóg. Jak tak pokażesz, to możesz wejść bez problemu. A, no i to już będzie koń, już będzie końcówka.
A nie, miałem buga z myszką.
W następnym odcinku zaczniemy od rozmowy Diego. Nie rozmawiaj, dobra. Zatem musimy się jeszcze pożegnać. No to do zobaczenia. Jeśli wam się spodobał odcinek, no to lajkujcie, subujcie, co tam, cokolwiek możecie. Jak coś, to napiszcie, no może na P W co tam poprawić, żeby było ten, żeby wam się podobało, napiszcie na P W co poprawić.
No to nara.